Modliłem się o spokój, a dostałem prawdę. Zaczęło się niewinnie jak zawsze. Telefon od mamy. Przyjedź na obiad, usiądziemy razem. I ten znajomy ton, w którym jest prośba, troska i coś jeszcze, czego nie umiem nazwać. Jechałem z myślą, że chociaż przez chwilę wszystko będzie proste, że zjem, posiedzę, pośmiejemy się z drobiazgów, a potem wrócę do swojego życia, w którym ostatnio było za dużo napięcia i za mało oddechu. Tylko że takie wieczory w polskich domach często wyglądają spokojnie dopiero z zewnątrz. W środku zbiera się cisza, która nie znika, nawet kiedy na stole pojawia się zupa. Drzwi otworzyła mama, zanim zdążyłem drugi raz nacisnąć dzwonek. No wreszcie, chodź, bo stygnie, powiedziała od razu, a potem przyjrzała mi się tak, jak matki potrafią, jednym spojrzeniem mierząc zmęczenie, niepokój i to, czy przypadkiem nie schudłem. Uśmiechnąłem się, powiedziałem, że wszystko dobrze i jak zwykle skłamałem w sposób, który nie brzmi jak kłamstwo. W przedpokoju czuć było zapach rosołu i pieczonego mięsa, a w salonie grał telewizor. Tata zawsze go włączał, jakby dźwięk w tle miał pilnować, żeby nikt nie usłyszał, co naprawdę myśli. W kuchni siedział już mój brat, telefon w dłoni, łokcie na stole, spojrzenie obojętne, ale to była ta obojętność, która jest zbroją. Przywitaliśmy się krótko. Siema. Siema. W tym jednym słowie było wszystko, że się znamy najlepiej na świecie i że od dawna nie umiemy rozmawiać dłużej niż minutę bez tarcia. Tata wszedł chwilę później. Skóra na twarzy napięta od zmęczenia, dłonie jak zawsze szorstkie, a w oczach coś, czego nigdy nie nazwał. Klepnął mnie w ramię, jakby sprawdzał, czy jeszcze stoję prosto. No i jak tam? Zapytał. Normalnie, odpowiedziałem. Normalnie, czyli dobrze, podsumował sam i usiadł. W polskich domach często to tak działa. Ktoś zadaje pytanie, a potem sam odpowiada, bo prawdziwa odpowiedź byłaby zbyt kłopotliwa. Usiedliśmy, mama nalewała rosół i patrzyła, czy jem. Tata mówił o pracy, o sąsiedzie, o cenach w sklepie, o wszystkim, co bezpieczne. Brat czasem mruknął, czasem się zaśmiał, ale raczej z przyzwyczajenia niż z radości. Ja słuchałem i udawałem, że to wystarczy. W głowie powtarzałem sobie jedno zdanie, które mówiłem ostatnio często w modlitwie. Boże, daj mi spokój. Nie spektakularny spokój, nie cud, tylko ten zwykły, codzienny, który pozwala zasnąć bez ciężaru na klatce.
I przez chwilę wydawało się, że może się uda, że to będzie zwykły obiad, że nikt nie dotknie tego miejsca, które mnie bolało. Ale takie miejsca w rodzinie mają to do siebie, że prędzej czy później ktoś w nie naciśnie, nawet nieświadomie. Po rosole przyszło drugie danie. Mama postawiła na stole ziemniaki, surówkę, mięso, sos. Jedz, bo patrzę na ciebie i serce mnie boli, powiedziała. Uśmiechnąłem się, żeby ją uspokoić, ale w środku poczułem ukłucie. Bo prawda była taka, że ostatnie tygodnie były walką. Z pracą, z pieniędzmi, z własnym wstydem. Próbowałem wszystko ogarnąć sam, tak jak zawsze. Nie mówiłem rodzicom, bo wiedziałem, jak to się skończy. Rada, pouczenie, a na końcu zdanie, które niby jest troską, ale brzmi jak wyrok, trzeba było słuchać. Tata nagle przestał jeść. Położył widelec obok talerza i spojrzał na mnie dłużej niż zwykle. Ten rodzaj spojrzenia, od którego robi się w brzuchu zimno. A ty tak w ogóle, to kiedy ty wreszcie się ustatkujesz? Powiedział niby spokojnie. Mama udawała, że nie słyszy. Brat podniósł wzrok z nad telefonu. Co masz na myśli? Zapytałem. Wiedziałem, co ma na myśli. Zawsze chodziło o to samo. Stabilność, etat, święty spokój, żeby ludzie nie gadali. A ja właśnie próbowałem zrobić krok w stronę czegoś lepszego, ryzykując i płacąc za to nerwami. Tylko że o tym nie mówiłem. Tata westchnął. No bo ty ciągle coś kombinujesz, zmieniasz, szukasz, a potem narzekasz, że ciężko. Słowo kombinujesz w jego ustach brzmiało jak oskarżenie. Jakby moje próby ratowania siebie były jakimś przestępstwem przeciwko rodzinnej tradycji zaciskania zębów. Ja nie narzekam, odpowiedziałem. To była półprawda. Narzekałem w środku, codziennie, ale na głos nie, bo nie chciałem słyszeć, że przesadzam. Mama wtrąciła, daj mu spokój, on się stara. I to stara zabrzmiało, jakby mówiła o dziecku, które uczy się wiązać buty. Poczułem upokorzenie, choć wiem, że nie chciała źle. Brat spojrzał na tatę i powiedział, no ale serio, może zostawmy. To było zaskakujące. Brat rzadko stawał po czyjejkolwiek stronie. Tata popatrzył na niego krótko, twardo. Ty się nie wtrącaj, bo ty to już w ogóle... I urwał. W powietrzu zawisło coś niewypowiedzianego. Zrobiło się cicho. Słychać było tylko telewizor z salonu, jakieś reklamy, uśmiechy udawanych rodzin, które zawsze mają wszystko poukładane. Mama zaczęła zbierać okruszki ze stołu, jakby porządek miał załatwić sprawę.
Tata znów spojrzał na mnie i wtedy, bez podnoszenia głosu, powiedział zdanie, które przecięło wszystko na pół. Ty się modlisz o spokój, a robisz tylko kłopoty. To było to. To była prawda, którą on uważał za prawdę i jednocześnie oskarżenie, którego nie mogłem już zignorować. Nie chodziło tylko o pracę. On uderzył w coś, co było dla mnie najważniejsze. Moja modlitwa, moje szukanie Boga, mój wysiłek, żeby nie rozsypać się do końca. On to sprowadził do kłopotów, jakby moja wiara była wymówką, a nie ratunkiem. Zamarłem. Czułem, jak policzki robią się gorące. Mama przestała się ruszać, brat odłożył telefon. W tej jednej sekundzie zrozumiałem, że to nie jest rozmowa o pieniądzach, to jest rozmowa o tym, kim według nich jestem. Co ty mówisz? Wyszło ze mnie, słabo, jakby ktoś inny to powiedział. Tata wzruszył ramionami. No tak jest, zawsze było. Ty wierzysz, ty się modlisz, a potem i tak wszystko jest na głowie mamy. Ja już nie mam siły. Dodał to ostatnie zdanie ciszej. Nie mam siły. I nagle zobaczyłem go inaczej. Nie jako surowego ojca, tylko jako człowieka, który jest zmęczony, który boi się, że życie wymknęło mu się z rąk, tylko że zrozumienie nie odejmuje bólu. Bo te słowa trafiły we mnie dokładnie tam, gdzie byłem najsłabszy. Ja naprawdę się modliłem o spokój. Nie o to, żeby było łatwo. O to, żebym nie musiał udawać. A on powiedział, że moja modlitwa to źródło problemu. Jakby Bóg był winny temu, że jest nam ciężko. Mama zaczęła mówić szybko, nie, nie, nie o to chodzi, tata jest zdenerwowany. Ale jej głos brzmiał jak gaszenie pożaru kubkiem wody. Brat patrzył na mnie z czymś, czego u niego nie widziałem od dawna. Z litością, z troską, może ze wstydem, że nic nie powiedział wcześniej. Wstałem od stołu. Nie gwałtownie, ale na tyle zdecydowanie, że krzesło zaskrzypiało. W polskim domu taki dźwięk jest sygnałem alarmowym. Mama spojrzała na mnie przestraszona. Tata zacisnął usta, jakby już żałował, ale nie umiał się cofnąć. No ja się modlę, bo inaczej bym nie wytrzymał, powiedziałem. I byłem zaskoczony, że to powiedziałem, bo w mojej rodzinie o takich rzeczach się nie mówiło wprost. Ja się modlę, bo się boję, bo jestem w trudnym miejscu, bo nie chcę się stoczyć, bo chcę być dobrym człowiekiem, a ty mi mówisz, że robię kłopoty. Cisza. W tej ciszy słyszałem własne serce. Słyszałem zegar w kuchni. Słyszałem telewizor, który nadal udawał, że świat jest prosty.
Tata spojrzał w dół. Ja tylko, czy zaczął i urwał. Nie potrafił powiedzieć przepraszam. To słowo nie istniało w jego słowniku, bo oznaczałoby słabość. Mama płakała bezgłośnie. To był jej sposób. Płacz, który ma nikomu nie przeszkadzać, bo nawet łzy w polskim domu powinny być grzeczne. Brat odezwał się cicho. Tato, on naprawdę się stara. I to było wszystko, tylko jedno zdanie, ale dla mnie brzmiało jak linia ratunkowa. Tata w końcu powiedział coś, co mnie zbiło z tropu. Ja się boję o ciebie, wydusił. I natychmiast dodał, tylko ty nigdy nie mówisz prawdy, jakby musiał zrównoważyć tę słabość oskarżeniem. I wtedy zrozumiałem, co dostałem zamiast spokoju. Dostałem prawdę. Prawdę o tym, że mój ojciec nie umie kochać inaczej niż przez kontrolę. Prawdę o tym, że mama nosi na sobie więcej niż mówi. Prawdę o tym, że mój brat też się boi, tylko ukrywa to w telefonie i cynizmie. I prawdę o sobie, że ja uciekam w samotność, bo samotność jest mniej bolesna niż bycie niezrozumianym. Usiadłem z powrotem. Nie dlatego, że nagle było dobrze, dlatego, że poczułem, że jeśli teraz wyjdę, to zamknę drzwi nie tylko za sobą, ale też za szansą, żeby coś zmienić. Wziąłem oddech. Macie rację, że nie mówię, powiedziałem, bo kiedy mówię, czuję się jak oskarżony, jakbym musiał udowadniać, że mam prawo żyć inaczej. Mama przetarła policzek. My tylko chcemy, żebyś był bezpieczny. I to zdanie było całym ich światem. Bezpieczny, czyli przewidywalny, czyli taki jak oni. Bezpieczny nie znaczy szczęśliwy, odpowiedziałem. I gdy to powiedziałem, poczułem, jakby coś we mnie pękło, ale tym razem nie do końca źle, jakby pękła skorupa. Tata patrzył na mnie długo. A ja nie chcę, żebyś cierpiał, powiedział. I to było najbliżej czułości, jaką umiał. Potem dodał, tylko ja już nie mam siły tego dźwigać. I znów wróciliśmy do tego, do ich lęku, że jeśli ja upadnę, oni też upadną. Nie powiem, że po tej rozmowie wszystko się naprawiło. Nie. Tego samego wieczoru nie było wielkiego pojednania. Były nerwowe ruchy, niedojedzony obiad, ciche weź jeszcze kawałek wypowiedziane przez mamę z przyzwyczajenia. Było też to, co w polskich domach często jest najważniejsze, że nikt nie wyszedł trzaskając drzwiami, że zostaliśmy przy stole, nawet jeśli już nie mieliśmy apetytu. Kiedy wychodziłem, mama podeszła do mnie w przedpokoju. Nie gniewaj się, powiedziała. On nie umie.
Przytuliła mnie krótko, jakby bała się, że przytulenie też może być niewłaściwe. Tata stał w drzwiach kuchni. Nie spojrzał mi w oczy od razu. Dopiero kiedy zakładałem buty, powiedział: uważaj na siebie. I to brzmiało jak modlitwa, choć on by tak tego nie nazwał. W drodze do domu miałem pustkę w głowie, ale pod tą pustką była jedna myśl, która nie dawała spokoju. Że ja prosiłem Boga o spokój, a dostałem prawdę o relacjach, w których próbowałem żyć, jakby nic się nie działo. Prawdę o tym, że nie da się budować rodziny na milczeniu i udawaniu, że jakoś to będzie. Tego wieczoru, zanim zasnąłem, znów się modliłem. Nie długą modlitwą, nie pięknymi słowami, tylko jednym zdaniem. Boże, naucz mnie mówić prawdę z miłością, bo zrozumiałem, że spokój nie zawsze przychodzi jako cisza. Czasem przychodzi jako odwaga, żeby przestać udawać. I teraz powiedz mi w komentarzu, jeśli możesz, czy ty też kiedyś modliłeś się o spokój, a dostałeś prawdę, której nie chciałeś usłyszeć. Co to było za zdanie? I czy po nim coś w twojej rodzinie się zmieniło, choćby odrobinę? Bo może właśnie takie zdania, choć bolą, są początkiem, nie końcem. Początkiem drogi, na której uczymy się kochać mądrzej, przebaczać spokojniej i mówić tak, żeby nie niszczyć, tylko budować, nawet jeśli to budowanie zaczyna się od łez przy kuchennym stole.